To co, dzisiaj przyszykujemy sobie sos kurkowy do grilla. Idealny, mam nadzieję, że będzie Wam smakował. Potrzebna nam jest dymka albo cebula. Ja akurat mam w warunkach polowych dymkę, którą siekam. Dymkę mamy gotową. Postawimy garnek na grillu. Czekam, aż się rozgrzeje. Troszkę tłuszczu będzie potrzebna. Czekamy, aż się rozgrzeje i wrzucamy wtedy dymkę. Jak Was ręka będzie parzyła, to znaczy, że jest ciepły garnek. A jeszcze chwilka. No, prawie się rozgrzał. Dymka nam się powoli przysmaża. No i pewnie do sosu kurkowego będą nam potrzebne kurki. Nie trzeba ich przesiekiwać, ale ja lubię przesiekać po prostu. Kurek około 100 gram, nie wiem, tyle ile w lesie nazbieracie, nie? Jak dobrze wam pójdzie, to rano możecie sobie jajecznicę zrobić. A kusiła jak zbierałem. Dobra. To resztę już nie trzeba przesiekać. Czekamy, aż to się nam troszkę zeszkli. Zostało już temperatury. No i wrzucamy kurki.
No i to się około 10 minut musi poddusić. Jeśli ktoś ma ochotę, zawsze można je podlać winem białym, wytrawnym. Ale na ogół na działce nie mamy takich gadżetów jak wino. Chyba że duża ilość dziewczyn jest. Także to nam się dusi. Kurki nam się przesmażyły, także zalewamy ją śmietaną 36. Tak, około 250 ml. Już wedle waszego uznania, ile chcecie, ile potrzebujecie tego sosu. Także i to nam teraz się będzie redukowało. Do smaku sypiemy sól. To już wedle uznania. I tak samo pieprz. Niektórzy dają czosnek, ale ja nie daję. Także to około też 10 minut musi sobie pochodzić, aż śmietana zapyka. Że będą takie charakterystyczne bąble się robiły. I automatycznie ona nam będzie gęstniała. Po jakichś 10 minutach mamy sos gotowy. Także sos praktycznie mamy już gotowy, zaczął się dobrze redukować. Tu widzicie jego konsystencję. Zostaje na łyżce, także praktycznie jest gotowy. Myślę, że nic już więcej do szczęścia mu nie potrzeba. Także sosik mamy gotowy.